Widzicie to śmigło? Tynk tu jest. Tynk poszedł. Na tynku jest śmigło. Na śmigle tynk.
Casedrop kropka e u. Pierwszy taki event w roku. Doładuj konto i odbierz bonus do wpłaty nawet dziesięć procent więcej w P L N. Nie możesz tego przegapić. Casedrop kropka e u. Lepiej mieć więcej.
Witam. Witam widzowie wszystkich. Odpalamy zaraz kamerę. A, światło muszę włączyć. Dobra, jest światło. Siema widzowie. Eluwa! Witam widzowie. Wróciłem z Bahama. Wróciłem z wakacji yy, wczoraj, ale dzisiaj odpalam streama. Wczoraj nie mogłem. No. By, nie było streama tak dawno, no bo byłem na wakacjach i jak ostatnio próbowałem robić jeszcze przed, to no wiecie co się stało. Widzowie co byli to wiedzą. No został... Co? Co zostało? No przyszli, zabrali router i poszli. No, to się stało. Dlatego tak było, no. Biblet hump. Oby dzisiaj tak nie było. Raczej nie, bo schowałem router. <laughs> Wislaudy widzowie. Jedynie mogą już tylko wyłączyć prąd. To też da się załatwić, ale jak będzie trzeba. Widz tam kiedyś mi podsyłał jakiś do prądu, że starcza na dwie godziny prąd, jak wyłączą. Więc pokczamp. Widzowie, powiedzieć wam, gdzie schowałem router? Chyba z ty... Nie no, z kilka d... Nie. Kilka dni. No kilka dni już nikt nie znalazł. Jak na razie. I widzowie, pokażę wam coś. Byłem na Bahamach i... Uwaga widzowie, kupiłem taką czapeczkę, widzowie. Taką czapeczkę. The North Face się nazywa. I taka kolorystyka czarna, bo nie było innych fajnych. Widzowie, jak oceniacie kolorystykę? Nie no, widzowie, musiałem kupić czapkę, no. Bo taką miałem wcześniej. <laughs> I ona się trochę kolor popsuł. Nie widać w kamerze, ale popsuł się. O, mam pomysł. Pokażę wam coś. Spaliłem, widzowie, spaliłem... Yy... Spaliłem te. Jak to się nazywa? Yy, ramiona spaliłem, patrzcie, jakie czerwone. Spalone ramiona. Bolo, bolą.
Stanleyk dawaj śmig.
Tu też. Normalnie czerwone, jak murzyn. Spalone. He, nie, co ja powiedziałem? Nie, spalone nie jak murzyn. Jak murzyn takie czerwone, ale nie, ale murzyn nie jest spalony, nie.
Grzesko dalbes na D C i napisal to bym ci.
Spokojnie. Chodziło mi, że spalone ramiona, nie spalone jak murzyn. Murzyn nie jest spalony. Szanuję wszystkie rasy i każdych ludzi.
Nieważne co robią. Proste.
L.
A i mogę wam powiedzieć sytuację z Krupówek. Taka jest sytuacja, że stałem sobie w kolejce po lody. W sensie ja nie stałem, ale moi rodzice i siostra. No i <laughs> chyba widzowie zaczęli mówić pokczampy. Słabo było trochę słychać, ale chyba ktoś krzyczał pokczampy. No. Idę po drona. Z W. Musi być kask jeszcze, Z W. Żeby było bezpiecznie. Jestem. Ej, nie jest za cicho mikro? Pokczampy widzowie! Uuu! Mikro, pokczampy widzowie! Uuu! Nie no, za cicho. Przyciszcie streama. Lecimy! Zakładam kask. To co, jazda. Ej, a drona się gdzieś włączało, czy nie? Bo nie pamiętam. Czekajcie, ja jak kubica siadam. Czapkę zakładam. Ty, bo nic nie widzę. E! <laughs> Zasłoniłem sobie widok i się zablokowało. No co jest? Czapka wsiąkła, no nie! Jak to wyjąć? O! Dobra. Widzowie, pierwszy lot pokczampa na księżyc, pokczampy! Dobra, można lecieć. Tylko kod założę. <clears throat> Dobra, będzie działać? Dobra, lecimy jak... Tak o! E, jak to było? A, dobra. Jak nie jest za cicho mikro, to lecimy! Pokczamp! Jazda! Wislaudy! Pokczamp! Na stronie! Jak wysoko to jest? To jest jak wysoko! Nie! Nie! Co się stało z tym? Ty! O nie!
E, widzowie! Dobra, trzeba to jakoś zamaskować. Szybko. Stop, stop! Stop, uwaga! Widzowie, porysowało ścianę. Tu. Zaraz wam pokażę. Tu i tu. Czekajcie, zrobię wam... No nie. Macie nagranie, co się stało. Patrzcie. Czekajcie, podgłośnie.
Eee! Nie wysyłaj takich donate'ów. Dobra, robię. Widzowie, tu jestem ja. Dla potwierdzenia, to jest film potwierdzający czat. Jest tu. Idziemy zobaczyć.
Ale serio, coś się stało z ścianą.
Patrzcie, co się stało, widzowie. Tu jest dron. Urwało coś się. Tu jest skrzydło. Tu jest y, orys, obrysowane jest. I widzowie, Monka S.
Patrzcie.
Dziury w ścianie są. Nie wiem, co teraz robić z tym.
Kredką pomaluj?
Normalnie dziury są trzy.
Ale to nic nie da.
Nic więcej. Jak to się stało, no?
Normalnie są dziury. Widzicie to śmigło? Tynk tu jest. Tynk poszedł. Śmigło tu. Na tynku jest śmigło. Na śmigle tynk. Lecimy! Widać? Widać. Dobrze. A nie, nie, nie dobrze. Jazda. Ty, rozłączył się. Tu jest pokciąg, ta kartka na nim. Dobra, le, lecimy. Lecimy! Tak. Co jest? Dobra, jazda! Ej! No co się dzieje z tym? <laughs> Znowu. Ej, wleciałem znowu, ale nic się nie stało. Dobrze. Ej, bo... Gdzie to jest? Ej, ktoś widział, gdzie odpadło drugie takie? Potrzebne jest. Odpadło gdzieś. Boję się. Boję się lecieć. Dobra, lecimy przecież, co ja będę się bał?
Dobra, ja to wyhamowałem, bo ja do, boję się już, ale bateria siada, jeszcze jedna jest przynajmniej.
A! A! Nie do mnie! Co jest? Nie! Nie! Nie w ścianę! Nie do góry, na dół! A! Boję się, widzowie! <laughs> Wow! Nie! Nie do mnie, proszę! Pod ścian! Nie!
<laughs> No nie, no i zrobił przysiad tibijski.
Który się ląduje? Dobra, chyba tym. Ląduj!
No nie, no i się nie udało. A co jakbym teraz zaczął latać? Do góry nogami? Testujemy? Ty, nie wiem, czy to dobry... Nie, to... Dobra, testuję. Do góry nogami lecę! Nie! Hamuj! Ej, wyłączyło! Co się tam stało? Nie latajcie do góry nogami tym. Tak nie wolno jak coś. Ja się boję tego dotykać. Dobra, chociaż nic się nie stało chyba. Nie dotykam, bo to jest połączone z tym. Odpalam muzę. Song requesta. Song request.
Dawaj, mordeczko, lecimy na jednego szocika. Co, ze mną się nie napijesz? Dawaj!
Ej, bo coś nie działa. Nie wiem, boję się tego dotykać. Ej, nie świeci się.